Witam Was 31 sierpnia 2019 roku. Przyszedł czas na zrobienie trynki tym moim wielkim magnesem. I tutaj do Was taki komunikat. Słuchajcie, ogłaszam wyniki konkursu na nazwę. Nazwą mojego nowego maga będzie Kazik. Ja dodaję od siebie magiczny, czyli magiczny Kazik. A więc dzisiaj będziemy robili trynkę magicznym Kazikiem. Kolegę Patryk Patrycjusz zdaje się, zapraszam na priwa. Omówimy tutaj wysyłkę koszulki, takiej lub innej podobnej. Podeślesz mi swój wymiar, bo nie wiem, jak to tam wygląda u Ciebie. A więc co? Bierzemy naszego magicznego Kazika i czyścimy trynkę. Dziś, jak widzicie, dysponuję moim ulubionym złomowozem, czyli kangurkiem. Jest kastra. Na tej chwilę pusta, ale miejmy nadzieję, że to się szybko zmieni. Jest telefon na statywie. No i jest magiczny Kazik. Słuchajcie, łażę z tym kazikiem, łażę, na razie nic nie wychodzi, ale tu już widzę jakąś oponę. Opa! Zobaczcie. Jest opona. O, zdaje się, że mój magiczny Kazik coś złapał. Zaraz zobaczymy komisyjnie, co to jest. Puh. O, niestety nic nie złapał, słuchajcie, jest tak ciężki po prostu, że sam w sobie. Jest jakaś bateria. Oprócz tony kapsli wychodzi bateria, czyli wynika z tego, że ładnie wyczyściłem tutaj dno. Niby pousuwali te, słuchajcie, te zielsko, ale to wszystko jest na dnie. A tymczasem mamy jakieś fanty. Wpada miarka, śrubunek jakiś, takie fanciory. Tymczasem wychodzi taka tam puszka żelazna.
Nie, ja naprawdę tutaj wyczyściłem tą trynkę dokumentnie. Zobaczcie, kawałek pręta zbrojeniowego jedynie. Spójrzcie, jaki fajny fant. Nie jest to metal. Jest to jakaś porcelanka. Zobaczcie, taki piękny lew czarny. Jakaś tam taka żabka. Kawałek klocka hamulcowego od samochodu. Mam wrażenie, że coś tam się zahaczyło, ale to może być tylko wrażenie. Jest dużo kamlotów. Ja jestem w piance mokrej, a już jestem zgrzany. A ledwo co słońce wstaje. Patrzcie, jaka rurka niklowana wyłazi. Powiem wam, że dno jest cholernie trudne, bo jest wciul zarośnięte, no i z 30 cm mułu. A tymczasem spójrzcie, wyłazi taka łyżka żelazna, jakaś tam sprzączka. Same drobiazgi. Spójrzcie. Takie tam poszycie od zderzaka samochodowego. Wszystko się wrzuca do wody. Jestem szalenie wdzięczny wam za wszystkie komentarze typu: o, za duży ten magnes, nie da się nim rzucać. Bo to nie jest magnes do rzucania, tylko magnes do ciągnięcia po dnie. Magnes do rzucania mam 70 na 40 i to mi wystarcza. A tym magicznym kazikiem chcę po prostu czesać dno. Tak więc nie spodziewajcie się spektakularnych rzutów tym magnesem, bo ich nie będzie. Tymczasem dno trynki jest w cholerę porośnięte, zamulone i dlatego ciężko cokolwiek się tutaj wyciąga. Podejrzewam, że jak na jesień to wszystko odpuści, będzie o wiele lepiej. A druga sprawa, że ja też tą trynkę nieźle wyczyściłem do tej pory. No dobra, rozkminiamy kolejną porcję od Kazika. Jakaś taka blacha ażurowa, zapalniczka, trochę kapsli, takie tam śmieci drobne. I zobaczcie, wychodzi kolejny kawałek jakiejś rury, niklowany. Flakon od perfum. Oczywiście nie przyciągnął się, tylko się zaplątał w tą siatkę ogrodzeniową.
Ja pierdzielę, wpadła do wody. Telefon mi wpadł do wody. Czujecie to? Ale działa. Ja pierdzielę, masakra. Jak to będzie działało, to będę w szoku, aż mi się łapy trzęsą. Akcja z telefonem udała się. Odzyskałem go, wpadł mi na chwilę do wody, bo próbowałem go tam przekręcić na statywie i spadł ze statywu. No trudno, życie. Na razie działa i oby tak było dalej. Tym razem wpadają resztki jakiejś ładowarki. Wiertło takie tam pokrzywione. I jakaś taka śruba. Znów chyba jakiś elektryczny gadżet, nie wiem. Dorzucamy jakąś sprężynkę i kolejną zapalniczkę. Ale co to jest? Ja pierdzielę. Zobaczcie. Ale śmigło. Takie śmigiełko wyciągam. Ogarniacie to? Ale jazda. Trynka to teraz wygląda jak jakaś zupa warzywna. No chodzę więc w tej zupie i wyciągam kolejne fanty. Jakiś głośniczek. Jakieś tam elemenciki. Takie rzeczy. Dobra, dorzucam jeszcze jakąś puszkę i śrubkę i spadam, bo po prostu gotuję się w tej piance. Tak więc co, idziemy podsumowywać nasz wypad dzisiejszy. No i przyszedł czas na podsumowanie prawie 3 godzin działania magicznego Kazika. A więc to, co widzicie, fanty, fanciki. Ten lew jest bardzo fajny, mimo że nie jest to metal, ale liczy się jako fant. Ta łyżka, trochę złomu różnorakiego. Kolejny raz zapraszam na kanał Panny Neodymki, link w opisie, a także do komentowania, lajkowania i subskrybowania obu kanałów, mojego i wspomnianego wyżej. Cześć!